Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj odcinek na życzenie widza Grzegorza G. Zainstalujemy moda na wersję Minecraft 1.6.4, który się nazywa MCHeli i dodaje helikoptery. Co trzeba zrobić? Trzeba pobrać MCHeli z netu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować na przykład według wersji Minecraft, albo według 6 kategorii, albo alfabetycznie od pierwszej litery nazwy moda. No i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam www.aniapg.pl. No i teraz pobierzemy plik i plik pobieramy z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. I po wejściu na tęże stronę, jak widać jest japońska, zjeżdżamy sobie na dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Tutaj mamy twórcę moda. Zjeżdżamy sobie jeszcze niżej, jeszcze niżej i tutaj jest download. I stąd pobieramy na 1.6.4 MCHeli 060 zip. To tu klikamy i stąd pobieramy. Tutaj mamy jakie helikoptery, samoloty będą w tym modzie występowały. I tutaj jeszcze sobie zjeżdżamy na dół. Zjeżdżamy, tych krzaczków jest tu mnóstwo, są kolorowe, ale jest napisane wyraźnie recipe. Więc jak jest recipe, to sobie tutaj klikamy i tutaj są receptury, jak się robi właśnie dane rzeczy, które występują w tym modzie. Także sobie tutaj obejrzyjcie. Do tego jeszcze znalazłam w necie, na YouTube filmik, do którego link będzie też w opisie i ten filmik przedstawia po polsku właśnie tego moda. Także tutaj właśnie jest to recipe, to sobie tutaj zobaczcie, jak to się robi. A ściągamy, jak już wcześniej wspomniałam, przed obrazkami jest download i tutaj stąd ściągamy. Ok, jak mamy ściągnięte, możemy zainstalować. I do zainstalowania tego moda oprócz pliku z modem potrzebne są minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.6.4.
Jeżeli coś słyszycie, to właśnie sobie ludzie próbują sylwestrowe fajerwerki odpalić jeszcze grubo przed Sylwestrem. Także takie właśnie mogą być różne hałasy, no ale nic na to nie poradzę. Dobrze, jest potrzebny Forge na 1.6.4. Jak to zainstalować, jeżeli nie macie? Pokażę Wam filmik Pomocne TUTy 122. A jeżeli macie wersję non-premium swojego Minecrafta, to sobie najpierw zobaczcie filmik Pomocne TUTy 176 i tam sobie zainstalujcie nowy launcher według tego filmiku. Potem wróćcie do pomocnych tutów 122 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.6.4. I w tym filmiku ja instaluję Forge'a z końcówką 916, ale tego już nie ma, jest stary, więc pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak ja pokazuję w tym filmiku, wersję z końcówką 965. Ok, jak mamy już zainstalowanego Forge'a, to wchodzimy do folderu app data przez roaming. Znajdujemy nasz folder .minecraft, w którym mamy zainstalowanego Forge'a albo i inne mody nawet. I ten folder sobie gdzieś kopiujemy, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się nie udała instalacja helikopterów. Ok, jak mamy to skopiowane gdzieś, to sobie teraz zainstalujemy MCHeli. Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i teraz klikamy prawym przyciskiem myszy na MCHeli, otwieramy za pomocą archiwizera, WinRara albo Zipa i tutaj mamy taki folder. Wchodzimy do tego foldera i tu mamy kolejny folder, który się nazywa właśnie MCHeli. I ten folder przerzucamy do folderu mods w folderze .minecraft. Zamykamy to, zamykamy to, jest zainstalowane. Wchodzimy do Minecrafta i czekamy, aż nam się otworzy, żeby sprawdzić, czy to działa. I tak jak już mówiłam, nie mam pojęcia, mam Forge'a 965, 965, klikam play i czekam, aż się otworzy. No i tak jak już mówiłam, nie mam pojęcia w ogóle, o co chodzi w tym folderze. To znaczy, no są jakieś tam, nie folderze, tylko modzie. Są jakieś tam helikoptery, nie statki, tylko samoloty i tak dalej, ale jak je się uruchamia, jak się nimi lata i tak dalej, to nie mam pojęcia. Wszystkiego możecie się dowiedzieć na pewno na tym filmiku, do którego link będzie w opisie i tutaj też będzie na filmie gdzieś tutaj taka adnotacja, prezentacja moda i tam po prostu sobie kliknijcie i sobie przejdźcie i zobaczcie. Ok, wchodzimy w mods I szukamy MC Heli, MC Heli, MC, jest MC Heli, czyli gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, gramy w wybranym świecie. Znowu czekamy, aż nam się otworzy. I jest. No i wchodzimy do ekwipunku przez E i patrzymy, co nam ten mod dodał. I dodał nam takie właśnie różne rzeczy. Tu odtąd się zaczynają. Jak widzicie, są to rzeczy właśnie z MC Heli. I tak jak już mówiłam, nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale jeżeli trzymam nad tym na przykład strzałkę i klikam R, to jest pokazane, jak to się robi, cokolwiek to jest. I tutaj też oto Melara 76 mm gun. No to jakiś jest, jakaś broń to jest. I znowu klikam prawym, trzymam nad tym strzałkę, klikam R i jest pokazane, jak się taką broń robi. Trochę czerwonego kamienia, trochę żelaza i sztabek żelaza i dozownik i wychodzi taki, nie wiem, odkurzacz. <laughs> Wygląda jak odkurzacz. No w każdym razie widzicie, że jest to zainstalowane. Są tutaj wszystkie itemy i tak dalej. Można może, dobra, klikamy E teraz. O dobra, jeszcze zobaczmy, jak się robi samolot. O tak, po prostu dozowniki i pierdu pierdu. I takie rzeczy. I tutaj jeszcze jakieś są jakieś takie rzeczy. Nie wiem, proszę obejrzyjcie ten filmik, to może coś będziecie z tego rozumieli, bo ja niestety no niekoniecznie. No dobra, to weźmy sobie jakiś tam taki helikopter. Mamy Cessna. Cessna 172. No dobra. No i mamy. A, nie helikopter. I mamy Cessnę 172. Czy ja się podniosłam wyżej? Czy ja wiszę w powietrzu? Nie wiem, chyba nie. Nie. Już myślałam. No i nie wiem, czy tutaj jak się wejdzie, wchodzi się do tego. Nie mam pojęcia właśnie, co się dalej robi z tym. Czy się wchodzi, czy się... Co się z tym robi? Się przechodzi przez to? Można tak sobie przejść po prostu, a nie wiem, jak się wsiada, nie wiem, jak się rusza. Może już wiem, może tutaj w opcjach, w sterowaniu coś jest. Zoom, wpisywanie, Dynamic, Houdini, Houdini. Nie wiem.
Nie wiem, OpenCraft, wpisywanie komendy, wybierz blok. Naprawdę nie wiem. Musicie niestety się dowiedzieć tego skąd inąd. Ja wam tylko pokazałam, że jest zainstalowany, działa, a czy tym można latać, to nie mam pojęcia. Tu są jakieś bronie jeszcze też. Pewnie gdzieś coś trzeba nadusić, ale no niestety nie doszłam do tego. Mam nadzieję, że na tym filmiku wszystkiego się dowiecie. Także ja kończę. Tyle, co potrafiłam, to wam pokazałam. A wy piszcie w komentarzach, jakie chcecie jeszcze poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie. Wchodźcie na stronę Facebooka, na stronę społeczności. Po co jeszcze? Wchodźcie oczywiście na stronę www.aniapg.pl. Tam znajdziecie wszystkie mody instalacji, których już pokazałam. I co? No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie. Także tymczasem pa pa.